Dzień dobry, witam wszystkich. Godzina 12:01. Zaczynamy nasz live analityczny. Standardowe pytanie, prośba na samym początku, dajcie znać na czacie, czy widać, czy słychać. Mam nadzieję, że wykres euro-dolara już jest u Was widoczny. Interwał dosyć szeroki, tutaj praktycznie nic się nie dzieje na tej D1, ta fala CD spadkowa ona się wypełnia. Gdzieś tam co prawda niewiele, ale wybiliśmy jakiś tam delikatny dołeczek z 25. Świeca dzisiejsza, proszę zobaczyć, również jest spadkowa, podażowa, więc ja tutaj zdania nie zmieniam. Jeżeli chodzi o długie pozycje, według mnie nie ma sensu. Jeżeli chodzi, oczywiście to jest tylko i wyłącznie moje zdanie, więc proszę tego nie traktować jako rekomendacja czy porada. Dlaczego nie ma sensu? No z kilku powodów. Po pierwsze, ważne wsparcia to są te okolice tutaj zielonych linii, czyli dokładnie mówiąc wewnętrznych mierzeń FIBO, po pierwsze. Po drugie, układ harmoniczny, czyli punkt D widzimy, że jest niżej po prostu. No i po trzecie, realizuje się fala CD. No a jak wiemy doskonale, fala CD jest często dynamiczna, mocna, jeżeli chodzi o ten zakres ruchu, o spadki. No i tutaj można się nieźle przejechać, tak? Jeżeli byśmy powiedzmy na przykład teraz weszli w długą pozycję, a rynek by dojechał do punktu D, no to jest kilkadziesiąt pipsów przecież obsówki, więc w tym momencie tutaj czekamy cierpliwie, okolice 1,0943, 1,0915, uważam, że całkiem ciekawe, fajne poziomy, przynajmniej mnie będą interesowały.
jeżeli chodzi o ETK. Także w tym momencie to, że tutaj dzisiejsza świeca jest podażowa i te spadki, mam nadzieję, że przyspieszą, one mi pomagają, tak? Bo po prostu jakby skraca się czas wyczekiwania i czas realizacji całego układu. Także tutaj te spadki mogą nawet nam przyspieszyć. I o tym warto pamiętać. GBP-USD. No, na GBP-USD tutaj może być pewnego rodzaju hybryda. Zdarza się to rzadko, powiem Wam, ale się zdarza. Co to znaczy? To znaczy, że tutaj mieliśmy jeszcze niedawno, bo to 2 dni temu chyba, wczoraj nie, tak, wczoraj był webinar, przedwczoraj to brałem wieczorem, tutaj ten spadek częściowo wyjąłem. No i dlaczego mówię, że może być hybryda? Dlatego, że możemy mieć ponownie za chwilkę ponowny test tego miejsca. Już Wam mówię dlaczego i dlaczego to jest hybryda, tak? Bo to jest tak zwana korekta złożona i ta korekta złożona, ona składa się z dodatkowych mierzeń, czyli oprócz tego, że rynek już zaczął realizować to odbicie od 50, no bo widzimy, że bardzo ładnie tutaj cena zeszła. Co prawda nie dotknęła ostatnich minimów, nie wybiła nowego dołka, tworzy się kolejna fala. Jaka? Fala CD. Bo jeżeli byśmy sobie to zaznaczyli, to tutaj mamy punkt A, mamy punkt B, mamy punkt C i punkt D. Dlatego powiedziałem, że jest taką hybrydą, bardziej można powiedzieć korektą złożoną, prawda? Czyli przed tym spadkiem jeszcze robimy typowy zygzak, typową korektę prostą, zakończoną jak najbardziej w rejonie FIBO, tutaj w tych rejonach 1,2915, 1,2920. Zaznaczcie sobie te mierzenia. Ja myślę, że one będą do rozegrania, przynajmniej mnie ten poziom i jakby nie było klaster FIBO, bo widzimy, że jest i 61, i jest 1 do 1, i jest korekta, czyli mamy i eliotowskie podejście, i troszeczkę z FIBO, no i fajnie strukturalnie, jeżeli chodzi o falowość, też wykres się zaczyna układać. Tutaj też widoczna jest ta dynamika, to o czym tak często mówię, a to jest naprawdę bardzo ważne potwierdzenie, że ta dynamika na fali CD, ona jest mocna. Niekiedy fala CD jest złożona z dwóch, trzech świec. Proszę zobaczyć na dzisiejszy ruch. Pierwsza świeca 4-godzinowa i kolejna, która się otworzyła niedawno i już ten popyt jest. Czyli ta dynamika, nawet nie trzeba wolumenu, żeby to widzieć po korpusie świecy, prawda? Po samym kształcie. Także tutaj te rejony myślę, że do zaksięgowania. Także i mierzenie jest obowiązkowe i pomiar 1 do 1 również nam się przyda. Zobaczmy, czy wystartował Facebook, bo nie sprawdziłem. <clears throat> Ale chyba nam, moi drodzy, wystartował. Zaraz zobaczymy sobie, czy działa, czy nie. Możecie mi napisać na Facebooku, czy transmisja się rozpoczęła. Na YouTubie widzę, że działamy. Ok. No dobrze, chyba wszystko jest. Może mamy jakieś tam chwilowe opóźnienie, ale to jest nieistotne w tym momencie. Lecimy dalej, bo jest dosyć dużo fajnych przykładów i setupów, co ważne, okazji do ewentualnego zagrania. Zobaczmy na, <clears throat> przepraszam, zobaczmy na dolarze do jena. Dolar do jena. Tu jest pewna rzecz, którą chcę Wam powiedzieć też już w kontekście grupy wolumenowej, bo mam nadzieję, że weźmiecie udział. Zaczynamy niedługo. <clears throat> Przepraszam, ale coś mam problem z gardłem. Możliwe, że po wczorajszym webinarze, chociaż tak dużo się nie nagadałem. Grupa wolumenowa startuje za 2-3 tygodnie, na początku <clears throat> Na początku grudnia na pewno. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że tutaj mamy pewnego rodzaju zależność, którą będziemy bardzo mocno rozkładać na czynniki pierwsze na grupie wolumenowej. Co to znaczy? Zwróćmy uwagę na wolumen skumulowany. To jest oczywiście jeden dodatek, jedna część, prawda, całej metodologii. I na to, co się dzieje w tym momencie. Na dolarze do jena widzimy, że mamy podbicie. Nawet wczoraj o tym mówiliśmy, tak? Ja mówiłem, że ten retest prawdopodobnie nastąpi, a więc w tym momencie tę strzałkę czerwoną tutaj sobie ją przeniesiemy, żeby pamiętać o tym poziomie. 109,22 technicznie wygląda nieźle, punkt do układu harmonicznego, prawda? Tego nie trzeba tłumaczyć, bo to po prostu tutaj jest. I jeżeli sobie pomniejszymy wykres i spojrzymy na to, co było na lewo, po lewej stronie, no to widzimy dwa dosyć ciekawe szczyty. Przede wszystkim 30, a także 30 dzień października, no i 5 dzień listopada, czyli fajny punkt odniesienia, klasyczny opór, prawda? Z analizy czy z metodologii price action, no to jest klasyczny, klasyczny opór, potwierdzony poziomem FIBO i co ważne, na małym wolumenie. Zwróćmy uwagę jeszcze na ten wolumen tutaj spadkowy, prawda? Czyli cena gdzieś tam podbija, prawda? Prawdopodobnie zrobi za chwilę ten retest poziomu 7, 8 i 6. Natomiast biorąc pod uwagę wolumen i to, jaki jest popyt, to ten popyt wcale nam nie przewyższa podaży. Ja bym powiedział, że jest równowaga, więc tutaj jest to dla mnie bardzo ważna informacja, że ten popyt po prostu gaśnie, tak? Zaczynają się pojawiać pierwszy sprzedający, pierwsza podaż, to też widać po słupkach wolumenowych i na wolumenie realnym w postaci tych czerwonych słupków i skumulowanym, tutaj w mojej ocenie troszeczkę ważniejszym, bo daje nam jakby pogląd na całą sytuację, na całe otoczenie. Także tutaj wolumenowo dolar do jena, taki końcowy już wniosek, podoba mi się. Także tutaj traktuję to podbicie w ramach takiej okazji na dolarze do jena. Zobaczmy, co się dzieje na ejku. Na euro jen dostał konsolkę. Tutaj przypominam, że ja czekam cały czas na zaksięgowanie tej strefy zielonej, a strefa jest nie byle jaka, no bo stoi punkt D, stoi wydłużenie Fibonacciego FS 161,8, stoi punkt D całego układu harmonicznego, układu nietoperza, który notabene zadziałał. Ten ruch był na ponad 120, czy wczoraj mierzyliśmy nawet 140 chyba pipsów. Uważam, że strefa jest do wyczekania. No, w tym momencie nie widzę żadnej okazji, chyba że jakaś nawet próba zagrania na krótko, żeby z tak zwanym dobiciem, dojściem do tego poziomu ponownie w rejony 119,35, 119,30. No może być to jakiś pomysł, natomiast ja mam taką zasadę, że jak widzę setup, zwłaszcza na wysokim interwale, tak jak tutaj H4, to po prostu go cierpliwie staram się wyczekać. Także już tutaj jakby te czasy, gdzie goniłem rynek, chciałem brać każdą pozycję, każdą falę łapać, no już minęły wiele, wiele lat temu. W tym momencie tak się zachowuję. Jeszcze te powiedzmy 5-6 lat temu pewnie bym próbował zagrać jakieś krótkie pozycje właśnie z targetem w rejonie 119,30. Oczywiście to ma sens, natomiast uważam, że tutaj ta strefa do obserwacji jest ciekawa. Dolar USD do CHF, dolar do franka, moi drodzy. No tutaj wyjście górą, słuchajcie, aż się prosi. Krótkie pozycje, no chciałbym, żebyście po prostu nie dali się nabrać. Oczywiście to jest jedynie moja taka sugestia, ale to bardziej informacyjnie proszę to traktować.
bo nie jest to wiadomo jakaś tam porada czy rekomendacja. Natomiast te górne cienie, biorąc pod uwagę typową analizę na podstawie formacji świecowych, czy to są te podstawowe świece, pinbary tak zwane, czy też spadające gwiazdy, no charakteryzują się górnym cieniem, tak? Tutaj mamy tych sekwencji wiele, nawet nie sposób policzyć, bo jest ich, nie wiem, no z 8 może. Każda ta świeca, zobaczcie, zawiera górny cień, czyli sugeruje to, że się cena dochodzi, jakaś podaż się pojawia i są zbicia. Jakaś jest aktywacja podaży. W mojej ocenie to, co tutaj się dzieje, to są typowo fejkowe ruchy. Fejkowe, sztuczne, pułapki, no różnie to można nazwać, przed wyjściem w górę. To mi mówi, słuchajcie, tylko i wyłącznie już intuicja, bo ja takich setupów rozgrywałem setki, jak nie tysiące. Wiele razy na początku oczywiście dawałem się, no niepotrzebnie, ale dawałem się nabrać na to, bo myślałem, że formacja świecowa na poziomie FIBO to jest zawsze dobry setup do wejścia. Nie, nie zawsze. Od razu mówię, że to jest fajne połączenie, ale na pierwszym teście, na drugim teście, a nie jeżeli ten poziom 99,78 tak naprawdę mielimy już od 24, czyli ile dni, trzeci, czwarty dzień już chyba, 24, dzisiaj mamy który? Możecie mi przypomnieć, 27, czy 24, 5, 6, 7, czwarty dzień mamy test na tym oporze. To się nie może udać, to wyjście górą na franku raczej nastąpi, także tutaj na to na pewno uważamy. Euro PLN, no słuchajcie, to moje serce się bardzo cieszy, portfel jeszcze bardziej, bo tutaj analiza chyba jedna z lepszych w ostatnim kwartale, no w ostatnim kwartale tego roku. Myślę, że tak, i dolar do złotego, i euro do złotego. Tych pozycji, jak wiecie, mam dużo. One są trzymane. Pierwsze pomysły na zamknięcie z fajnym zyskiem to okolice 4,3140, 4,32. Ja wczoraj wrzuciłem analizę na TradingView, możecie też nas podglądać, no, mnie, bo ja też tam czasem publikuję jedną, dwie analizy. Na naszej grupie na Telegramie oczywiście informowałem. No to jest taki setup, jeżeli miałbym go ocenić, jeżeli chodzi o skalę zagrania, skalę trudności, no to od 1 do 9, czyli 1 bardzo łatwy, 9, 10 bardzo trudny, no to taką trójkę bym dał, dwójka, trójka. Jeżeli ktoś zna teorię fal Elliotta, dobrze się posługuje FIBO i potrafi określić zasięgi na wysokich interwałach, to ten setup był, no może nie w całości, ale w 80% do wyjęcia, tak? No mnie tutaj udało się już zająć te pozycje od tego miejsca. Tutaj też mówiłem, że dobieram pozycję i cały czas to trzymam. Czyli z tych longów, tutaj tych pozycji w sumie jest kilkanaście, nie zostało jeszcze nic zamknięte. A pierwsze zamknięcia będą już niedługo, bo mamy dosyć ważne zapory, 161, no i mierzenie FS100, to jest wysoki interwał, są ważne poziomy, ja myślę, że tutaj ta reakcja będzie. Także już, no ile? 50 pipsów, moi drodzy, 50 pipsów mnie, drodzy, dzieli od tego, żeby podomykać się przynajmniej z części.
Odkąd zająłeś? No Maćku, ja już mówiłem wiele razy, mogę powtórzyć to. Typowo w celach edukacyjnych, bo tak jak mówię, setup był marzenie. No takich pozycji nie brać, słuchajcie, to aż żal. Jeżeli ktoś zna układy harmoniczne i dobrze pomierzy FIBO, no to od razu zobaczy, jaki to był układ harmoniczny. Prawda? Typowy układ nietoperza. Punkt B na 50, punkt C i punkt D w 886, potem ponowne uderzenie, proszę zobaczyć dolny cień, czyli to jest ten mój ulubiony retest, tak zwane wejście bezpieczne, druga szansa, różnie to jest nazywane. No to jest pierwszy test, prawda? Chwilowe wybicie, ponowny test, tutaj pierwsze pozycje dokładałem, no i dużo pozycji dobrałem tutaj, czyli typowy ZZB, czyli na zasadzie fala, FIBO, tutaj była 50, było 61, był ZZB, no i od tych poziomów tutaj cały ten ruch, on już jest na ile? Na 400, 500 pipsów nawet, cały czas gdzieś tam nam się trzyma. Ok, lecimy dalej, lecimy dalej. Mam nadzieję, że setup jest jasny. Oczywiście, jeżeli macie jakieś pytania, to po to są te spotkania, wiecie, żebym ja Wam dokładnie to wszystko tłumaczył, także śmiało, śmiało pytajcie. Kanada, Kanada, jedna pozycja, skromnie, no nie mogłem się oprzeć, bo jednak retest i układ harmoniczny i poziom FIBO to jest jedna z moich ulubionych kombinacji. Jedna pozycja, tak jak mówię, skromnie po to, żeby ten tradzik wyjąć, no i go wyjmuję cały czas. Pozycja już jest zabezpieczona, <clears throat> punkt D został zrealizowany. I teraz ważna rzecz, bo chciałbym jeszcze do tego też nawiązać. W dniu wczorajszym, mam nadzieję, że pamiętacie, ale zwracajcie uwagę na to, bo to jest naprawdę ważne, w kontekście wolumenowym. Zobaczcie, jak mocną wskazówkę otrzymałem. Ja nawet to zaznaczyłem, mówiłem o tym dosyć otwarcie i dosyć mocno sugerowałem, może niepotrzebnie, ale tak jak zostało to przedstawione, że tutaj ta podaż, zobaczcie, ona była widoczna na tym ruchu powrotnym. To był dla mnie naprawdę pewniak, no celowo używam tego słowa, no to są dla mnie zagrania, gdzie jestem naprawdę przekonany, że to odbicie nastąpi, biorąc pod uwagę, jaki mamy wolumen, jakie mamy otoczenie i jak się ten wykres układa, biorąc pod uwagę oczywiście statystykę, no bo tu chodzi o to, że pewne są statystyki, powtarzalność w kontekście FIBO i układów. No i tutaj mieliśmy jedno i drugie i trzecie i na deser był wolumen, prawda? Czy to zagranie również uważam, że jest, no było dosyć łatwe. Tutaj bierzemy pod uwagę jeszcze 1 do 1, bo jeżeli te pozycje krótkie macie, to pewnie się zastanawiacie, gdzie sensownie wyjść. Ja mam, tak jak mówię, jedną pozycję. To jest takie zagranie, słuchajcie, jaki trade, no day tradingowy miałby się przedłużył, może na dzisiaj, może na jutro, zobaczymy. Mam dwa pomysły. Nie mam jeszcze na sztywno ustawionego targetu. Okolice 1 do 1 będę obserwował, czyli 1,32, 44. Wiadomo, jest to typowa korekta pędząca, no, projekcja FIBO. Wiadomo, ważne mierzenie i docelowy taki poziom, który bym chciał wytrzymać. Zobaczymy w ogóle, czy rynek do tego miejsca dojdzie. To są okolice punktu B i ZZB 1,3203, no i dodatkowo okrągły poziom 1,32.
Także to są dla mnie takie targety docelowe, natomiast tak jak mówię, 1 do 1 będzie obserwowany. Tutaj za bardzo nie mam z czego rzeźbić, bo jeden trade mam, więc będę chciał go zamknąć już w całości. Co prawda nie jest taki mały, bo mógłbym gdzieś tam dzielić te pozycje na dwie, na trzy, ale tutaj po prostu będę chciał z tego wyskoczyć. Także tutaj dwa dosyć ciekawe poziomy techniczne. Australijczyk, poziomu nie mam, poziomu, <laughs> mówię pozycji, nie mam i też pewnego rodzaju wskazówka. Myślę, że może Wam się to przydać. Zobaczmy na wolumen. Co takiego mamy? Mamy podaż i zaznaczam kolejny. Mamy narastającą podaż. A ja mówię o jakich pozycjach? O jakich pozycjach była wczoraj mowa? O długich, prawda? No bo ewentualnie moglibyśmy myśleć o tym, żeby zagrać na odbicie od klastra FIBO. Natomiast jeżeli wolumen nie pokazuje się, nie ma kupujących, nie ma tego popytu, a ta podaż się zwiększa, bo to jest widoczne, to dla mnie tutaj tego typu zagranie w kontekście długich pozycji, w kontekście longów, no duży znak zapytania. Duży znak zapytania, moi drodzy. Ja bym się w to nie pchał, bo tak jak mówię, nie mam tej podkładki. Co innego zagranie na Kanadzie, gdzie byłem pewny, tak, na EuroPLN-ie. Tutaj nie mam tej pewności, bo tak jak widzicie, otoczenie mi nie pomaga. Jeżeli ja bym widział, że faktycznie kupujące się pojawiają, jesteśmy na klastrze FIBO, mówię, ok, pewnie będzie odbicie, gdzieś tam longi mają sens. W tym momencie zastanowiłbym się dwa razy. Raczej tendencja do wyjścia dołem, bo zobaczcie, 161,8 jest niżej. A to są poziomy, które są bardzo lubiane przez rynek, często testowane, całe szczęście działają, są skuteczne, rynek je widzi, reaguje w tych rejonach, także myślę, że w ciągu kilku dni możemy nawet ten poziom zaatakować. Zobaczymy. Nowozelandczyk. No, Nowozelandczyk, słuchajcie, podaż się pojawia na wolumenie skumulowanym. To mnie cieszy, natomiast troszkę mnie nie cieszy to, że nie dojechaliśmy do 8,8, bo ja tutaj czekam na taki setup zaznaczony kolorem żółtym. Proszę zobaczyć, tutaj to podbicie 8,8. Byłoby ciekawe. Byłoby ciekawe. Wolumenowo wygląda nieźle, bo to otoczenie już jakby pokazuje, że ta podaż się pojawia, wcale nie mała. No bo widzimy, że te słupki są o wiele większe od tych chociażby wartości skumulowanych w popytu no, wcześniejszego, prawda, na tych poprzednich falach. 886 tutaj do zaksięgowania, przynajmniej ja mam taką metodologię i takie zasady, że jeżeli widzę poziom, jest układ harmoniczny, to on ma być wypełniony. Ja już się wyleczyłem z tego, że wyprzedzam rynek, gdzieś tam jestem niecierpliwy i tak dalej. Nie, jestem bardzo cierpliwy, także jeżeli jest 8,8, ma być po pierwsze zaksięgowane, po drugie sprawdzamy otoczenie, po trzecie rozgrywamy. Także tutaj te rejony są dla mnie cały czas najważniejsze. 0,64, 48, no i wypełnienie całego układu harmonicznego. Przechodzimy do indeksów. Tutaj co nieco rozgrywam. Ja zobaczę, czy są jakieś pytania, nie, czy są jakieś pytania już na czacie, ale na Facebooku widzę, że chyba nie. O, dużo osób widzę dzisiaj na fejsie. Jak są pytania na YouTubie, no to śmiało pytajcie.
Adrian prosi o DAX-a. No właśnie, jest teraz czas na indeksy, także porozmawiamy sobie troszeczkę. No, udało mi się w końcu, słuchajcie, tego DAX-a. Mam nadzieję, że udało mi się go rozegrać. Wspominałem o tej konsoli, prawda? Czerwony poziom, czyli opór, no i zielona linia, czyli wsparcie. Rynek na razie się porusza między jednym a drugim poziomem. Czy dokładnie tam, o czym mówiliśmy, prawda? Miał złapać konsolę i odbijamy się góra, dół. Udało mi się, co ciekawe, udało mi się wyjąć tę pozycję zleceniem oczekującym, bo jechałem do biura, akurat to podbicie było. Dzisiaj troszeczkę później przyjechałem do biura i w drodze właśnie tutaj mi zlecenie weszło. No już jest zabezpieczone, także wszystko fajnie, szczęśliwie i już czuję się, że tak powiem, bezpiecznie z tej pozycji. Natomiast sam układ harmoniczny i ten punkt D i cały poziom FIBO, no i to, co się tutaj wypełnia, ja uważam, że jest naprawdę dosyć duży potencjał w tych spadkach, bo jakby nie było, co się zadziało, zobaczmy, mamy pierwsze odbicie, mamy test, czyli to jest to moje ulubione zagranie, już chyba dzisiaj po raz trzeci powtarzam, ale naprawdę jest to niesamowicie ważne. No i mamy test punktu D i układ harmoniczny, prawda? Czyli kombinacja widzimy i klasyczny podwójny szczyt, nie w byle jakim miejscu, bo na poziomie Fibonacciego. Tutaj pierwszy target u mnie 13 183, 13 186, przepraszam, bo to wynika 1 do 1, a docelowo, no uważam, że punkt A, myślę, że do zaksięgowania i nawet rejony 13 tysięcy, to jest okrągły psychologiczny poziom, przypominam, który uważam, że z tego miejsca może to być początkowa faza i akumulacji, i rozwinięcia się w ogóle całej fali, całego ruchu. Zobaczymy. Na razie DAX wygląda bardzo obiecująco. Jeżeli chodzi o S&P, tak jak mówię, tutaj S&P, no dla mnie troszeczkę mnie to zadziwia, ale to może tak jest, że nie wszystko musimy rozumieć. W tym momencie technicznie nie ma pozycji, mi się to średnio podoba, bo tak naprawdę zobaczcie, ten wolumen mi się nie podoba, on jest zbyt mocny. Jeżeli miałbym o krótkich pozycjach myśleć, to jest to dla mnie troszeczkę za wcześnie. Nie widzę, słuchajcie, jakiegoś potwierdzenia. Lepiej to wygląda na indeksach zachodnich, lepiej na DAX-ie zwłaszcza to wygląda, bo tam jest piękny, piękny układ i już jest wypełniany. No w tym momencie tutaj nowe szczyty są księgowane na S&P, no i raczej nic takiego wielkiego się tutaj nie dzieje. Także S&P jedynie obserwujemy, żadnych poziomów w tym momencie nie mam. Tutaj nie, musimy reagować na to, co się pojawi, zwłaszcza na wolumen, tak? Bo jak się pojawi pierwszy jakiś większy gracz grający na krótko, no to oczywiście to zobaczymy i Was o tym poinformuję. Jeżeli chodzi o ropę WTI, no ropa taka konsolidacja na 4-godzinowy nawet przejdę, raczej z tendencją do wyjścia górą. Tutaj chciałem się załapać Jeszcze na to podbicie niestety beze mnie 56,80, 56,20, tutaj takie ciekawe poziomy do tego, żeby próbować jeszcze dobrać długich pozycji, znaczy dobrać, w ogóle rozegrać, bo ja nie mam żadnych trade'ów. Tutaj jest dosyć ciekawa strefa, okolice 59, natomiast biorąc pod uwagę ten popyt, proszę zobaczyć, no to zastanawiam się, czy jest w ogóle sens myśleć prospadkowo, bo w tym momencie no nic nie widzimy. Nic nie widzimy, żadnego gracza takiego mocnego, który by ewentualnie gdzieś tam na spadki, czy pojawił się z krótkimi pozycjami, nie ma. Także tutaj uważajmy, uważajmy, ropa myślę te 59 za chwilkę zaatakuje. Za chwilkę zaatakuje. Odnośnie, słuchajcie, tutaj MT4, układów, wskaźników i nakładek mam dobrą wiadomość, bo podczas grupy wolumenowej ja będę to wszystko pokazywał. Także proszę nie mówić, że nie ma rozwiązań, bo są fajne rozwiązania, są fajne nakładki, fajne wskaźniki, skrypty i tak dalej. Właśnie na platformę MT4, także to wszystko będzie pokazywane. Wysyłam Wam zaproszenie, właściwie informację, tak? Jeżeli jeszcze nie wiecie, czym jest grupa wolumenowa, na czym sam projekt edukacyjny będzie polegał, zerknijcie sobie i jeżeli Was interesuje, to po prostu dołączajcie. Złoto. Złoto, słuchajcie, nie pechowo, <laughs> też pechowo, bo nie zostałem tutaj zaksięgowany, jak to się mówi, czyli gdzieś tam zlecenie miałem, no troszkę może mały błąd zrobiłem, bo byłem bardzo blisko ustawione 886, czyli tego poziomu 1449, no trzeba było ustawić na 1450 i byłby problem z głowy, prawda? No ale fajnie się mówi po czasie, ale już typowo, mówiąc już serio, na poważnie, no niestety poziom zaksięgowany praktycznie, ale beze mnie. Układ harmoniczny oczywiście jest. Realizacja myślę, że może nastąpić. Tutaj mamy wiadomo chwilowe wyhamowanie na ZZB, czyli na wysokości punktu D. Ten poziom może nie żółty, a bardziej taki wyrazisty, czyli czerwony. No, na razie jest zaksięgowany, mamy dojście i mamy odbicie. Myślę, że może być ponowna jakaś tam cofka, może nie tak głęboka na 8,8, ale na 7,8 jak najbardziej i dopiero wyjście w rejony punktu C, punktu A. Także jakiś tam potencjał jest w tym momencie. Troszeczkę, tak jak mówię, zawaliłem, spóźniłem, bo może nie zawaliłem, ale spóźniłem na tym setupie, nie, no na tym instrumencie akurat setupu nie mam. Okej, zobaczmy, co się dzieje na WIG-u 20. Mało co się dzieje, tutaj cały czas 2151 dokładnie jest obiektem mojego zainteresowania, czyli ten poziom wynikający z 1 do 1, z głowy z ramionami odwróconej. Tutaj mamy ciekawe dołki. Przypominam, to jest połowa maja tego roku. Myślę, że poziomy będą ponownie zaksięgowane. Czy jest nagranie? Oczywiście, że jest, Adrianie. Na naszym fanpage'u jest nagranie. Dzisiaj się pojawi na YouTubie, także kto nie otrzymał lub nie mógł być na wczorajszym bardzo ważnym webinarze, swoją drogą mieliśmy prawie 500 osób, także kolejny jakiś tam rekord, gdzieś tam się zbliżyliśmy, pół tysiąca. Jeżeli kogoś nie było, to oczywiście nagranie może otrzymać, nie ma problemu, napiszcie do mnie.
Wszystko powysyłam. Okej. Bitcoin, moi drodzy, Bitcoin spadać miał i według mnie jeszcze będzie spadał. Tutaj te rejony 5400, 5500 do zaksięgowania, stoi 161,8 FIBO, tego nie trzeba, myślę, jakoś mocno podkreślać czy tłumaczyć, po prostu poziom do zaksięgowania i tyle. 161 jest do wyjęcia, przynajmniej tak, taki mam plan. Taki mam plan. Okej, co robimy? Co robimy, słuchajcie, bo mamy tutaj kilka minut, jeżeli chcecie, możemy sobie coś przeanalizować. Zobaczmy na platynie. Aha, bo wczoraj była też platyna omawiana na sam koniec. Mówię, dlaczego taki instrument mam, bo za bardzo na niego nie patrzę. Mamy ciekawy poziom. Powiem Wam, ta strefa mnie zainteresowała, nawet sobie wczoraj po południu jeszcze na to zerkałem. Klaster jest dosyć ciekawy, także to sobie na pewno zostawimy. To zostawiamy, to zostawiamy. Mamy układ harmoniczny, mamy mierzenie FS100, 944, 942. Wygląda całkiem przyjemnie, słuchajcie. Także o tym pamiętajcie. I Gosia, jeszcze tutaj wiem, że gdzieś mi mignęłaś. O, jesteś, Gosia. Okej, twój ulubiony instrument. Widzę, wczoraj też go analizowaliśmy. Dzisiaj też. Dobra. Co takiego mamy? Na 4-godzinówce. Już Wam pokazuję. 1 do 1. Możliwy. W tym momencie uważam, że on ma sens. Mamy tak, A, B, B, C i C, D. Dołóżmy sobie zewnętrzne mierzenie fali BC. O, niestety nie nakłada się. Pomyślałem, że się będzie troszeczkę lepiej tutaj tam to wszystko nakładało. No mamy taką bazę wsparcia, można powiedzieć. Tutaj widzę, jakieś dołki są. Aczkolwiek wniosek końcowy jest taki, że mamy miejsca na spadki. Ja długich pozycji absolutnie tutaj nie czuję, biorąc pod uwagę, jak się układają fale i swingi. Natomiast ten 1 do 1, no aż się prosi, żeby chociaż był próbowany, jakby, żeby zostać wypełnionym, tak? W tym momencie tutaj no, jesteśmy gdzieś tam na takim podbiciu, a patrząc nawet na H1, teraz mi się jeszcze coś rzuciło w oczy, już Wam pokażę. Bardziej to się układa. Bardziej to się układa na spadki. Tę strefę sobie zostawimy, natomiast na H1 chcę pokazać taki fajny motyw, który ja lubię. I on jest fajny i dla day traderów, i dla średnioterminowców, czyli 1 do 1. Zobaczmy, gdzie jest mierzenie FS100. Ano mamy mierzenie FS100, prawda? 1447. Dołóżmy sobie wewnętrzne mierzenie FIBO do ostatniego szczytu. Co takiego mamy? No mamy 50, także Gosia, zwróć uwagę na ten poziom 1446,47, bo mamy 1 do 1, mamy połowę tego ruchu, czyli 50% mierzenia. No i technicznie wygląda nieźle. Dobrze, słuchajcie, kończymy pomalutku. Jutro się słyszymy. Jutro też jest Akademia Tradingu, także zapraszam o godzinie 18. Jak co drugi czwartek robimy Akademię Tradingu. Też są fajne tematy. Właśnie będę materiał przygotowywał dla Was, także jutro się słyszymy i o godzinie 12, i o godzinie 18. Ale to jeszcze oczywiście zaproszenie Wam nie wyślę. Także miłego dnia Wam życzę, powodzonka na rynku, dołączajcie do grupy wolumenowej, no jakbyście czegoś potrzebowali, to śmiało piszcie. A, jeszcze jedna już na zakończenie wiadomość. Łapkę w górę oczywiście dajcie, jakoś serduszko, lajka, zasubskrybujcie sobie nasze kanały. Natomiast 13 grudnia, to jest piątek 13, właśnie na przekór wszystkiemu, żeby pokazać, że traderzy nie są przesądni, robimy live trading, także jeżeli ktoś ma ochotę tutaj przyjechać, potradować razem z nami, to serdecznie zapraszam. Oczywiście wszystkie inicjatywy, wszystkie warsztaty, szkolenia są za darmo, także wystarczy się zgłosić. Trzymajcie się, miłego dnia i do usłyszenia jutro. Hejka, cześć!